A w dzisiejszej szopce to jest Magda i odebrano jej dzieci, a winni temu są...
I nieodpowiedzialni mężczyźni.
Wiadomo, tam jest chyba z 5 dzieci i 4 różnych chłopów. Co drugi to pijak, no kto by się spodziewał. I jeden z tych pijaków wygrywa z Magdą sprawę, bo go kryje miejscowy.
Przez sąd.
Pokazuję wam to tylko po to, żebyście zobaczyli, do jakiego absurdu oni doprowadzili ten program. To teraz układy z sądem ma nawet żul. Skąd on ma te układy? Powiedział to protokolanta kierowniku, opilnował prokuratorowi samochodu i nie chciał 2 złote. Uff. A w kolejnej sprawie to jest Magda. Znowu Magda.
Zakochała się w niegrzecznym chłopcu.
Znowu. A chłopiec był niegrzeczny, bo pracował jako Czajcie takiego dresiarza piekarza, że nie pyta cię, co się patrzysz, tylko kajzerka.
pomocniku piekarza.
Dobra, dalej. I piekarz był dla Magdy niemiły, czyli można powiedzieć, że kawał z niego grachamka. Dobra, dalej. Magda pokazuje, że ma rację. Jest Maryjka, jest Jezus na krzyżu. Zaraz się okaże, że Magda jest organistką. Tatuś Magdy mówi, że ten piekarz wydawał.
Zwraca w klubie nocnym po 10 tysięcy złotych na noc.
A skąd on wie? Obok siedział czy coś? Piekarz też się pokłócił z bratem Magdy, ale potem go przeprosił.
Przeprosił mojego brata na kolanach.
No i ten brat pokazuje, jak to jest przepraszać na kolanach. Mogę się założyć, że to pani Jaworowicz mu kazała klękać. Nie żreć się teraz, cicho tam. I mamusia Magdy liczy, ile piekarz dostaje na dzieci.
Jedne 3000 wziął na jedne chore dziecko, drugie 3000 wziął na następne. On ma na dzień dzisiejszy 10 tysięcy.
Bój się Boga, żeby ta pani jako księgowa pracowała. Sąd uważa, że piekarz się dobrze zajmuje dziećmi.
To jest jedna mafia.
No bo nie wiem, czy słyszeliście, że sądy i piekarnie to jest jedna klika. I żeby nie było, może i ta Magda ma rację, ale ciężko jest w to wierzyć, jak oni taką szopkę odstawiają. Na przykład Magda mówi, że nie ma siły wstać z łóżka, więc pokazuje, jak nie ma siły wstać z łóżka. Piekarz trzęsie prokuraturą, pewnie nie siedział w więzieniu, tylko w zakładzie piekarnym. No daj ta spokój. I wracamy do studia. Cichać tam. No, psiapsiuty przebrzydłe.
Ona porzuciła dzieci.
Okazuje się, że Magda opuściła tego dzieciaka zaraz po narodzinach, bo ona teraz
Tu obecny.
Potrzebuję po prostu odpocząć.
Dobrze, że mnie matka nie zostawiła po narodzinach. Bo znając zdolności kulinarne mojego tatusia, bym wam dzisiaj opowiadał, że jako noworodek byłem karmiony kanapkami ze słoniną i ogórkiem. A na koniec wypowiada się
Syn znakomitego poety.
i mówi Magdzie, że trzeba było nie brać ślubu.
Jest bez sensu zawierać małżeństwo.
Jak to jest na akord robione. Pani redaktor, mam złego męża. Trzeba było myśleć. Następny. Pani redaktor, boli mnie, jak tu dotykam. To niech pan nie dotyka. Następny. A następna była pani Maria z mężem i oni mają pszczoły.
Państwo wyglądają jak Marsjanie.
No gdzie żeś wlazła? Zostaw go! Tylko że ule mają ustawione tak, że pszczoły atakują sąsiadów.
Żądlą sąsiada.
Pani Jaworowicz celnie zauważa.
Pszczoła Nie ma paszportu.
I słuchaj tego męża, jaki to jest geniusz.
Pasieka znajduje się jak gdyby na polanie dżungli.
Czyli on uważa, że pszczoła przez te krzaki nie przeleci. Sąsiad mówi, że jego matka, jakiś inny chłop, który broni Marii, jako dowód, rozumiesz?
Ona wymiotowała pszczołami.
Mówi, że miał kolegę piłkarza,
To kładł sobie dwie pszczoły na nogi, żeby go urządliły i wtedy chodził jak rakieta.
to trzeba wypuścić szerszenie na milika.
Co przyspieszenia dostawał?
No tak.
Jak mnie denerwują takie bzdury. Jak pszczoła zostawi żądło w skórze, to też lepiej. To se można wyciągnąć i zamiast wykałaczki w zębie podłubać.
Ja kocham pszczoły.
O Jezu, no. To był na najnowszym stand-upie, ten wie, że ja to jestem syn sadownika i u mnie w domu też się kocha pszczoły, ale nie można stawiać ula komuś pod oknem. Psy też kocham, ale tego hultaja muszę trzymać na smyczy, żeby spustoszenia nie siał.
Mózg pszczoły to ma 1 miligram.
Biorąc pod uwagę ten odcinek, to nie tylko pszczoły mają mózg 1 mg, ale nie będę złośliwy. A na koniec mąż Marii pokazuje, że jego sąsiad kosił trawę.
Widzi pan, żeby tutaj go pszczoły atakowały?
Wiecie co? Wysoki sądzie, jak niby ja kogoś pobiłem, jak to jest zdjęcie mojej ręki, która nikogo nie bije. A na koniec ten chłop mówi do Kaszewiaka:
Chce pan, żebym zdjął koszulę?
Nie, nie chcę.
no widzę się, Kaszewiak panu mężowi spodobał. W ogóle ja przeczytałem kiedyś taki komentarz, bo ktoś napisał: nie jestem gejem, ale jak patrzę na Kaszewiaka, to mam wątpliwości. No to masz dowód. To na koniec, dla męża Marii mam poradę, jak poderwać mecenasa Kaszewiaka. Użyj Rexony, jak wielu amantów.
Mylą pojęcia dezodorantów.
I powiedz mu na ucho czule.
Chce pan, żebym zdjął koszulę?
A jak chcecie się pośmiać znacznie dłużej, to zapraszam na mój stand-up na żywo. Teraz będzie Wrocław, Lublin, Kielce, Opole, Częstochowa, Toruń, Poznań i dużo innych miast. Tam wszystkie moje występy są na stronie kupbilecik.pl. To do zobaczenia, moje widze.